Kto tam? Jaki król? Moment, moment. Przepraszam, Klaudiusz w studiu. Muszę kończyć.
I wszystko się zgadza. Klaudiusz Slezak.
Dzień dobry i dołączam się do apelu o to, żeby wpłacać pieniądze.
Dzień dobry.
Wiem, że to zawsze taka niezręczność jest z tymi pieniędzmi, mam tego świadomość, no ale tak funkcjonujemy, taki model przyjęliśmy, ale dzięki temu też mamy dużą niezależność i
I tak.
No myśmy tak powstali w końcu, więc może państwo pamiętają, że to dzięki wam w ogóle ruszyliśmy.
no właśnie. Więc państwo wiedzą na pewno, o co chodzi, więc mam nadzieję, że państwo nam tę niezręczność za każdym razem wybaczają.
Jedną rzecz dodam też nieśmiało, że trochę rzeczywiście powtórzę, kierujemy to też do słuchaczy, których wiemy, że jest więcej niż patronów, więc może na przykład jednorazowo będą chcieli nas wesprzeć przy takiej zbiórce, skoro
Ale mogliby zostać patronami też.
mogliby, ale no nie mamy takiego przymusu. Antena jest dla wszystkich, wspieranie jest dobrowolne. Klaudiusz Slezak.
Pomyślałem, słuchając panów też, że jakie ciekawe słowo to szarpnąć się. Odszarpać, rozumiem, czyli coś ciągnąć. I zacząłem się zastanawiać, skąd słowo szarpać, czy ma coś wspólnego z sharp angielskim, ale to w ogóle jak, którędy?
A, no proszę, jak kombinuję.
Zapytam panią profesor we wtorek, może będzie miała coś na ten temat do powiedzenia, taki zrobię. A jeżeli chodzi o to, z czym do panów przychodzę, to ten tydzień obfitował w naprawdę dużo dobroci. Zaczynając od minionego weekendu, gdzie odbyło się spotkanie w Prawa i Sprawiedliwości w Pułtusku. I tu od razu pytanie do panów, z jakim nazwiskiem politycznym kojarzy się panom nazwa Pułtusk?
Ach.
Józef Piłsudski.
Ojej, dzisiaj żarty lecą.
Ale to wcale <laughs> nie jest dalekie od skojarzenia, które ma rzecznik Prawa i Sprawiedliwości Rafał Bochenek, bo wydawałoby się skojarzenie bardzo proste, a wcale ono takie nie jest.
Myślę Pułtusk, to od razu w głowie mam, szanowni państwo, jedno nazwisko kolegi z parlamentu, dobrze znanego posła, ciężko pracującego od lat na rzecz tego regionu, a jest nim pan minister Henryk Kowalczyk, którego serdecznie do nas tutaj zapraszam.
A jednak
No tak.
A jest zmyłka.
zmyłka.
No właśnie, tak tam było. Oni oczywiście myślą okręgami, więc tymi wyborczymi, więc tak. Zresztą nie wiem, czy panowie zauważyli, że chyba przez chwilę zapomniał jego nazwiska, bo sobie zyskiwał na czasie. Dobrze pracujący kolega z parlamentu. No,
Tak, bardzo przystojny. Dzisiaj jest z nami, a chyba jeszcze nie ma, a zaraz dojedzie i tu kombinuje. Jak on się nazywa?
kombinuję. Ale wpadło.
Poradził sobie.
Poradził. Nie, to jest, człowiek się tego uczy, jak trochę zyskać na czasie.
Poradził.
To są takie proste sztuczki, jak chociażby kiedy także wykorzystuje się tłumaczy na spotkaniach międzynarodowych.
Albo napad kaszlu.
<laughs> Tak. Albo czy może pan powtórzyć pytanie, bo nie słyszałem?
Tak, oczywiście.
To są takie sztuczki, które się wykorzystuje i trzeba powiedzieć, że Rafał Bochenek teraz tę sztuczkę zastosował też. Ale w tym Pułtusku było bardzo ciekawie, No bo spóźnił się Karol Nawrocki, prezydent elekt, no to spotkanie Jarosław Kaczyński zaczął bez niego, co już jest samo w sobie, jak sam panowie rozumiecie, no takim faux pas wobec prezesa. No i ten prezes tam opowiadał, opowiadał. Potem Karol Nawrocki przyjechał, przyszedł i Jarosław Kaczyński zapytał, czy ma powtórzyć wszystko, co do tej pory mówił. Karol Nawrocki odparł, że nie trzeba, ale jestem ciekaw, co by zrobił, jakby powiedział, tak, proszę powtórzyć.
No właśnie.
<laughs> Tego niestety scenariusz widać nie przewidywał. Natomiast Jarosław Kaczyński powiedział inną rzecz, którą spróbujemy za chwilę skonfrontować z tym, czego nie słyszał chyba Karol Nawrocki tego fragmentu wystąpienia. No więc najpierw Jarosław Kaczyński o Karolu Nawrockim.
Chciałem jednak jeszcze raz podziękować tym wszystkim, którzy nas wsparli, bo nie ma kampanii bez pieniędzy, nie ma kampanii bez możliwości finansowych. Zrealizowanie takiego przedsięwzięcia jest niemożliwe. Ale to samo, proszę Państwa, można powiedzieć o zapleczu politycznym, o partii. Po prostu o Prawie i Sprawiedliwości, bo to był nasz kandydat. To, że był obywatelski, to tego nie zmienia. To był kandydat Prawa i Sprawiedliwości. I chciałem podziękować.
Czyli kandydat Prawa i Sprawiedliwości, już jeszcze chyba pod nieobecność, tak mi się wydaje, Karola Nawrockiego.
Już przestał być obywatelski całkiem.
No i tu są właśnie rozbieżne wersje wydarzeń, bo sam Karol Nawrocki o tym fakcie mówi tak.
Choć wielu w to nie chciało uwierzyć, a myślę, że ci, którzy oglądają tylko niektóre telewizje komercyjne czy telewizję rządową, nie wiedzą o tym do dnia dzisiejszego. To jak państwo wiecie, ja w istocie jestem obywatelskim i bezpartyjnym byłem kandydatem i jestem bezpartyjnym prezydentem, choć nie wszystkim o tym, jak wiecie, szanowni państwo, powiedziano.
I szanowni państwo, dają sobie ten kit wciskać spokojnie.
Ale to czekajcie, bo z tego wynika, że nie powiedziano Kaczyńskiemu, że Nawrocki jest obywatelski. Dlatego bo on ogląda tylko TVN i rządową i dlatego tak chodzi i opowiada.
No on nie wiedział, tak.
A myślicie, że są takie sytuacje, że jednak jest tak, że prezes coś zarządził, oni sobie myślą, kurczę, jak to zrobić, żeby to jednak jakby sprzedać to dobrze marketingowo i coś tam delikatnie w komunikatach zachachmęcają, ale nie mówią mu wszystkiego, tylko ubierają to w jakąś ładną otoczkę i on jednak...
Przeceniasz ich chyba.
Tak?
Ja pamiętam sytuację dokładnie w drugą stronę.
<laughs> No dobra.
Tylko czekaj, czego to dotyczyło, kiedy on powiedział o brutto zamiast netto i potem się okazało, że trzeba to odkręcić i dosypać więcej pieniędzy, bo już prezes powiedział, że to będzie tyle.
To nie ma znaczenia.
No właśnie.
Próbuję sobie przypomnieć, czego to dotyczyło, ale to pewnie państwo za chwilę mi przypomną. W tym tygodniu też Sejm dość intensywnie pracował od rana do późnych godzin. Dużo ustaw, jedna ważna, ta zwana w skrócie wiatrakową.
No i dyskusję oczywiście o tych wiatrakach. Marek Jakubiak, też były kandydat na prezydenta, postanowił zabrać głos w tej sprawie, powiedzieć, że to wszystko oczywiście nie ma sensu i te odnawialne źródła energii też nie mają sensu. Trzeba jak najwięcej węgla palić, bo to się przecież opłaca.
O rany.
Tak, a dowodził tego w taki oto sposób, co komentował, na co warto zwrócić uwagę marszałek Czarzasty.
Ja postawiłem, proszę państwa, i to mówię całkiem poważnie, dużą instalację fotowoltaiczną. Nigdy mi się te koszty nie zwrócą. Nigdy, proszę państwa, a na sam koniec po 10 latach przyjdzie mi zapłacić za utylizację. Dziękuję.
Pan poseł Grzegorz Lorek. Marek, ale to znaczy, że nie policzyłeś swojej inwestycji? A.
Szanowny Panie Marszałku.
Dlatego cię nie wybrali na prezydenta.
No właśnie, bo Marek Jakubiak twierdzi, że słuchał lobbystów.
Tak, ale nie wspomniał o wiatrakach, bo wiatraków nie musi utylizować i tak wyrywa z kontekstu, żeby tylko pokazać, jaki on jest mądry.
Ech, no co tu będzie? Czy zawsze ja tylko proszę o jedno, jeżeli ktoś ma wątpliwości, proszę sprawdzić w ogólnodostępnych danych, ile każdego roku Polska dokłada do górnictwa. My wszyscy dokładamy do górnictwa i skąd faktycznie płynie do nas węgiel.
Ale nawet nie chodzi o liczby, tylko również o to, o ten cały smród, który przez ten węgiel.
A to przy okazji tak, ale nawet jeżeli zatrzymamy się tylko i wyłącznie przy pieniądzach, to co jest tańsze, a co nie jest tańsze, to proszę to sobie łatwo sprawdzić. Nawet nie biorąc pod uwagę tych cen, tych wszystkich ETS-ów złowrogo brzmiących i tak dalej, tylko proszę sprawdzić, ile to po prostu kosztuje.
Proszę pana, skończy się węgiel, to wytniemy lasy. Mamy ich pełno i będą palić drzewem.
No i a za 100 lat odrośnie, tak.
Po co nam lasy? W lesie można zabłądzić.
A marszałek Czarzasty musi się uczyć, no bo ma zostać marszałkiem teoretycznie przynajmniej od listopada, no więc musi się uczyć nowych nazw, bo ci od Brauna, którzy się oddzielili od Konfederacji, to założyli w końcu klub, koło, przepraszam, i no i trzeba się nauczyć tej nowej nazwy, co nie jest proste, o czym przekonał się marszałek Czarzasty.
Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja KP, dobrze mówię?
Konfederacji Korony Polskiej.
Korona Polski.
Korony Polskiej. Tak.
Korony Polski.
Konfederacja Korony Polskiej.
Korony Polski. Przepraszam serdecznie, nie wiedziałem, nauczę się już teraz, nie będę robił błędów.
Konfederacja Korony Polskiej.
Konfederacja Korony Polski.
Szanowny Panie Marszałku, Panie ministrze, Wysoka Izbo. Partia niemiecka forsuje bardzo zły projekt ustawy wiatrakowej, który służy przede wszystkim interesom niemieckiej gospodarki i w naszej opinii jest efektem niemieckiego lobbingu.
No więc tak wygląda ta korona Polski, niemiecki lobbying, wszystko zrobione.
No to...
Ale tu to było też pewne wprowadzenie do pani posłanki Sibińskiej. Posłanka Sibińska Krystyna jest z Koalicji Obywatelskiej i pani posłanka postanowiła odpowiedzieć pięknym za nadobne, chociaż też dodajmy, no marszałek Czarzasty ją jednak upominał, że tak się nie godzi, ale pani posłanka w to brnęła. No tak, żebyśmy wiedzieli, co tam na sali plenarnej się dzieje przez ten tydzień, to bardzo proszę.
Odmawiając innym posłom polskości, odmawiając innym ugrupowaniom polskości, tak naprawdę potwierdza to, jak oni są blisko właśnie chociażby tej frakcji niemieckiej. Nie powinnam tego robić, panie marszałku, zgadzam się z panem absolutnie, ale muszę to zrobić, dlatego że taki syndrom wyparcia, no to odpowiedzcie sobie państwo, kto jest bardziej niemiecką partią. Wystarczy posłuchać kilku nazwisk, tak? Vogel, Hoffmann, Kanthak, Rau, Schreiber, Szwed, Szefernaker, Schmidt, Miller.
Nie, nie, nie. Mam do pani poseł, pani poseł, pani poseł. Nie, nie twórzmy absurdów. Już jest ich wystarczająco dużo w Polsce.
Zgadzam się, tak, ale
No, tu trzeba powiedzieć, że to było grube przegięcie i zdecydowanie nie powinno nastąpić. Bo można tym samym powiedzieć na przykład, że mamy przewagę południowoeuropejskich wpływów, bo wielu jest brunetów na sali.
Na przykład. No więc to pokazuje, że z dwóch stron te
Tak, to jest wstyd tego typu myślenie, tak.
bzdury i farmazony niestety z mównicy na sali plenarnej się wylewają. Więc cóż, znacie panowie jakieś powiedzenie o oszczędzaniu?
Głupoty przychodzą do głowy, ale
Takie głupie znam, bo że grosz do grosza i będzie kokosza. Ale ja nigdy nie mówiłem kokosza.
O!
Ja nie wiem, co to jest kokosza w ogóle.
co to jest kokosza?
Ja mam kumpla, który ma przezwisko Kokosz ze względu na swoje nazwisko i... <laughs>
Nigdy,
Chyba chodzi o kurę po prostu, czyli
Tak.
no tak, ale nigdy nie miałem kokoszy, a poza tym po co ją mam zbierać na kurę?
że grosz do grosza i będzie kura. Ale kokosz? Dlaczego kokosz? No bo kura jajko, potem z jajka kolejna kura i tak się buduje imperium.
Aha, aha, aha. Aha, w ten sposób.
O to chyba chodzi.
Aha, no tak.
Jeszcze jakieś powiedzenia?
Jeszcze było coś, ziarko do ziarka zbierze się miarka.
O, pięknie, pięknie, tak.
O.
Ale te dwa znałem. Tego, którym pochwalił się już wspomniany dzisiaj Henryk Kowalczyk, ten co kojarzy się z Pułtuskiem, tego nie znałem. Jest dla mnie nowe, ale jest ciekawe poznawczo.
Tylko zapomnieliście, że w tym czasie akurat ściągalność podatków totalnie spadła i rekord deficytu za pierwsze kilka miesięcy roku 25, rekordowy deficyt w roku 24. Więc może jednak Krajowa Administracja Skarbowa patrzyłaby również na to, co jest jej podstawowym obowiązkiem. Bo zaczynacie myśleć tak, jak to mój ojciec kiedyś mawiał, już nieżyjący, że oszczędzamy. Zapałka na czworo, pół litra na raz. Więc tak to jest oszczędzanie.
No to jest <laughs> ciekawe dosyć. To nie wiem, jak to świadczy o tatusiu pana Kowalczyka, ale
Nie znałem.
Ja też właśnie nie znałem.
Teraz cieszę się, że poznałem.
nie zna.
Ciekawe, prawda?
Tak.
No bo to pokazuje dwie strony jednak. Jakby oszczędzania i...
Nie, ale takie bardzo gospodarskie podejście.
Ale życiowe właściwie. No jakby nie można...
Tu ściubisz, a tu chlub.
Tak, tak. No.
Mhm.
To, ale jeżeli zapałka na czworo, to wychodzi z tego, że z jednej zapałki robią się 2 litry.
No.
Dobre, dobra matematyka.
A tak, liczymy w ten sposób.
Dobrze.
No dobra, niech będzie. Było też o pieniądzach oczywiście i niezawodny w tym kontekście wystąpień na sali plenarnej Michał Wójcik też zabierał głos, zwracając się do widowni, na której byli strażacy. I tu mam do panów prośbę, żebyście posłuchali uważnie, co pan poseł mówi, że ma kupione z Funduszu Sprawiedliwości. Mówi o marynarce i o czymś jeszcze. Nic panom nie będę sugerował.
Mhm.
Mhm.
Już sugerujesz trochę.
<laughs> Tylko właśnie chcę, żebyście powiedzieli, co słyszycie.
Dobrze.
Dobra? To bardzo proszę.
Ja chcę zapytać, ile osób zostało skazanych? Ile osób zostało skazanych? Mówicie, ukradziono 130 miliardów złotych. 130 miliardów. Sto kilkadziesiąt zawiadomień. Ile osób zostało skazanych? Zero. Ani jedna. A takie kity wrzuciliście, to są strażacy koła gospodyń wiejskich, za to, że wam pomagaliśmy, oni nas ścigają. Ci właśnie, którzy tutaj siedzą. Ale do was na uroczystości będą jeździli, wypinali piersi. Taka jest prawda. I sprzedawali wam kity, że chodzę w garniturze z Funduszu Sprawiedliwości. Nie tylko, mam jeszcze wypustkę i bieliznę też.
I co on ma z tego funduszu? Co powiedział?
Wypustkę i bieliznę.
A pan co usłyszał?
Ja słyszałem najpierw o garniturze z funduszu, a potem rzeczywiście jakąś wypustkę słyszałem, nie wiem co to.
Tak.
I bieliznę.
Ale właśnie pan poseł wyjął tutaj z kieszonki marynarki poszetkę. Rozumiem, że chustkę, ale powiedział, słyszeliście wypustkę?
Wypustkę.
Mhm. Ja też słyszałem wypustkę i zastanawiam się,
Może nie znamy takiego...
Ale to może jego ojciec tak mawiał, jak tak, z tą zapałką.
jak z tą zapałką.
<laughs> Wypustkę.
No, to możliwe całkiem. Dlaczego się czepiamy człowieka, który mówi, że ma?
No ale właśnie my jesteśmy jacyś tacy mali... Wypust.
Złośliwi, tacy podli jesteśmy.
Nie.
Ale wiecie co, jak się wpisze wypustka, to jednak...
Jest?
Tak.
No ty już pisał.
No bo nie chcę być posądzony o
Nie, nie. Ja nie znałem zupełnie, że to się mówi wypustka.
wąski pasek tkaniny, skóry innego koloru lub gatunku, wszyty, no dobra, wszyty jednym brzegiem w szew jakiegoś ubioru, albo część czegoś wystającego na zewnątrz. Znaczy, jak wystaje mu na zewnątrz poszetka, może być wypustka.
No ale to... No może byś poszedł, tak.
Nie bądźmy małostkowi.
Nie, nie, nie jesteśmy. To ja to z ciekawości zupełnie.
Tak.
Bo to ja na początku myślałem, że chustka, ale to potem się okazało wypustka.
Wypustka.
Ale cieszę się, że, czy nie wiem, czy cieszę, to jest dobre słowo, ale że skupiamy się na wypustce, a nie na tym, że ma bieliznę z Funduszu Sprawiedliwości.
Nie chcę tego sprawdzać <laughs> w żaden sposób.
Wypustka.
Proszę mnie do tego nie nakłaniać.
Ale co mają strażacy do tego?
No bo ten Fundusz Sprawiedliwości, co mieli kupować z niego wozy, to oni twierdzą, że nieprawnie kupili, a ci twierdzą, że właśnie dobrze, że kupili i tak dalej.
No tak.
To już...
A potem ci drudzy przyjadą i będą wypinać wypustkę.
Na sam koniec sprawa, która mnie frapuje od jakiegoś czasu, a mianowicie teorie, które buduje Roman Giertych. No i poszedł do kropki nad i przedwczoraj, Roman Giertych. Nie wiem, czy panowie kojarzą zjawisko Jaszczura i Ludwiczka. Tych takich dwóch w internecie patostreamerów, co tam się wydzierają, mają na sobie takie ubrania paramilitarne i tam co chwilę ich zatrzymuje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Ojej, wiem, którzy.
Pan się nazywa Olszański, nazwiska drugiego nie pamiętam. No i oni tam w jakimś darknecie tam, bo to już wszyscy im poblokowali możliwość normalnych streamingów, tam się wydzierają i oni są wprost pro-białoruscy, prorosyjscy i tak dalej, i tak dalej. O tym. I Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego co jakiś czas ich zatrzymuje, stawia im zarzuty, potem ich wypuszcza i to trwa. Dwóch ich jest, plus mają jakichś swoich zwolenników, ale ich jest garstka. No i Roman Giertych poszedł do kropki nad i i opowiedział historię o tym, że to tych dwóch panów ukradło wybory. I na początku, jak to usłyszałem, pomyślałem sobie, niemożliwe, że Roman Giertych to opowiada, ale naprawdę tak opowiada, no więc bardzo proszę.
Jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, w której obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jakichś braci kamraci, którzy się zbierali w jakichś grupkach i nagle brat kamrat wystawiał kilkanaście tysięcy członków do obwodowych komisji wyborczych.
To mam pytanie, co robiła Koalicja Obywatelska? Co robili mężowie zaufania?
No nie oszukiwała.
Nie, co robili mężowie zaufania?
No nie oszukiwała.
Dlaczego nie byli w każdej komisji? Dlaczego nie było tak jak w 2015 roku, gdzie obserwowano, co się dzieje w komisjach? Dlaczego teraz tak nie było?
<clears throat> To może jest i słuszne pytanie, natomiast jeżeli chodzi o skład komisji, to nie jest słuszne. Dlatego, że Koalicja Obywatelska nie oszukiwała. Nie wystawialiśmy, <clears throat> nie tworzyliśmy 10 fałszywych kandydatów, którzy tworzyli tylko komitety, rejestrując 1000.
Ale sugeruje pan, że kto to zrobił?
Niech pani pozwoli dokończyć. 1000 głosów zbierali, potem wystawiali 20 tysięcy kandydatów. Przecież wiadomo, że pan Starosielec, o którym nikt nigdy nie słyszał, nie wystawiał 20 tysięcy członków. To PiS mu dał to po prostu tych ludzi i on ich wstawił.
Żeby panowie rozumieli, dwóch facetów patostreamerów wszystkie służby tego państwa oszukało i sfałszowało wybory.
Mnie ciekawi tylko ta pewność pana Giertycha, bo przecież trzeba mieć jakieś dowody na to. Bo jeśli ma dowody i one będą obiektywnie ocenione, no to znaczy, że jest jakiś straszliwy przewał, jak to się mówi.
Ja zgadzam się z teorią, że pan mecenas Giertych niebezpiecznie idzie w stronę utworzenia dla siebie podkomisji, na wzór podkomisji, która działała przez lata.
No właśnie.
Czyli jednak nie jesteśmy tacy jednostronni.
I tym akcentem <laughs> kończę, czekając na zalew wiadomości od państwa, ponieważ wiem, że są wśród nas fani Romana Giertycha także.
No ale nie można być bezkrytycznym kompletnie chyba, nie? Czy no można, wszystko można. No, wszystko można.
Wszystko można.
Klaudiusz Slezak.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
To ja dzisiaj będę naszą Kataryną zbiórkową i dochodów.
A gwarka jak nie było, tak nie ma.
Marek. Ja kiedyś słyszałem takiego, ale no, niecenzuralne rzeczy mówił, to nie mogę ich przytaczać. Zebraliśmy na krzesła. Mamy już ponad 10 tysięcy.
To takie drogie krzesła, czy tyle krzeseł?
Nie no, chcemy wymienić wszystkie tu. Kajtek też potrzebuje krzesła. Kuba też siedzi na takim, <laughs> tylko Kuba siedzi na takim, które w ogóle jest tak przekrzywione, z mojego coś odpadło, więc tych krzeseł potrzebujemy kilka.
Te tutaj do studia, one strasznie skrzypią, więc tak.
No tak, od nich zaczynamy.
No właśnie.
Więc krzesła już mamy załatwione. Bardzo Państwu dziękujemy.
A może ktoś produkuje nieskrzypiące krzesła i by nam rabat jakiś dał?
258 osób wpłaciło. I teraz tak, informacje mam jeszcze ważne takie.
A może ktoś chce takie krzesło stare ze studia i może się dorzucić na przykład.
To od nas...
Co myślisz?
Ja nie wiem, to chyba wstyd jest te krzesła komuś dawać.
A może wystarczy kupić oliwiarkę?
Nie, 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 one są po pięciu latach myślę, że no ale
Słuchaj, wiesz, pomyśl biznesowo. Trzeba krzesło, na którym siedział redaktor Mann i
ja podtrzymuję, że ono jest tak odrapane, że to wstyd to komuś dawać.
Moje krzesło?
Tak. Ale już będzie, już mamy na nowe, jakby jest super. Wiola, która się zajmuje patronami u nas, ale też i tą zbiórką, prosi, żebym podpowiedział, że jeśli ktoś jest patronem i używa tego adresu do logowania w Patronite, ale zapomniał hasła, to można podać w tej zbiórce jakiś inny adres i wtedy się przejdzie dalej, bo to może być pułapka.
nic nie zrozumiałem. Wytłumacz mi to jeszcze raz.
Jesteś patronem radia.
Tak, jestem.
Wchodzisz na zbiórkę nowyświat.online /urodziny i chcesz wrzucić nam 5 zł, albo 50, albo 100, albo milion.
Mhm.
Albo 5 milionów.
Tak.
Mhm.
Wpisujesz swój adres, którym jesteś mailowy, którym jesteś patronem.
Mailowy adres. Mhm. Mhm.
I on ci mówi, podaj hasło.
Tak.
A ty nie pamiętasz, bo
A nie można tam dać przypomnij?
pewnie nie chce ci się i tak dalej.
Ale nie chce mi się, dobra. Okej.
Można podać inny adres i wtedy ci nie pyta o hasło i po prostu no jak się czasami ma się dwa, tak.
Ale trzeba mieć inny adres wtedy. Okej, rozumiem.
A jak się ma tylko ten jeden, to trzeba sobie przypomnieć swoje hasło.
A ja nie mam.
Ja przypomnę w takim razie, że to jest celowane, jakby kierowane nie tylko do patronów, a i słuchaczy. Wiemy, że jest was wiele. I co?
No właśnie, i co?
Jakby już mi się kończy, no bo chciałbym jeszcze to jakoś podbić, ale chyba już powiedziałem wszystko, co mogłem. Nowyświat.online /urodziny. A wiem, co chciałem. Jedno pytanie padło, co jak ktoś jest za granicą i nie ma polskiego banku i tak dalej. Można zrobić zbiórkę, nie zbiórkę, tylko wpłatę na nasze konto bezpośrednio.
Jak to?
Na konto.
No mamy tak, na nasze konto darowiznę po prostu, to już nie będzie wtedy celowo.
Tylko trzeba, przypominamy opis darowizna.
Ale jak jest za granicą?
Tak. Tak, jest taki guzik Wspieraj Radio na naszej stronie i tam się wchodzi w podstronę, tam są konta.
Przelew międzynarodowy po prostu.
Tak, robi się darowiznę, można nam wpłacić i wtedy będziemy...
W innych pieniądzach?
Dobra, musimy kończyć, bo już jest tak Kajtek bardzo macha. Kajtek Strzelczyk, Kuba Jędras. To dalej.
Paweł Orlikowski, Piotr Bukartyk, Tomek Giemza, profesor Koziołek, Mikołaj Tyczyński, Wiktoria Wichrowska,
Profesor Adriana Bąkowska, Klaudiusz Slezak,
To ja, dziękuję.
właśnie Marian też był, tak, nie skrzypiał.
Wojciech Mann, państw.
A gwarka nie ma i nie było.
Już nie, ostatnie razy.
I jestem zły na was. O, skrzypi. Gwarek, gwarek.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.